Uff, dziwne, że dzisiaj mi telefon nie zadzwonił. Może do toalety. Mm, o, wiem co. Mm, obudzę dziewczyny. <clears throat> W sumie Oliwia dzisiaj nie idzie do szkoły, ale Kuba i Natalka, Kuba i Emilka, przepraszam. Mamo, ale co? Wiesz, że idziecie dzisiaj do szkoły. Ej, Emilka, przestań zapalać te światła. A może to mama, a może to nie ja? Hm. Niesprawiedliwy on jest. Kochanie, ale się uspokój, dobrze? To ja zapaliłam te światło. Mm, no dobrze. Dzisiaj muszę iść do przedszkola. Tak. Ubierz się. Moje ubranie. Oczywiście, że moja siostra ma ładniejsze. Ale przecież ty masz piękną tą bluzkę. Ale ona ma taką chłopięcą bluzę. Zobacz, jak ładnie wygląda. Wyglądasz ładnie tak jak teraz. Czekajcie, muszę coś zobaczyć. Gdzie jest ten chłopak? Ten mniejszy. Czy ja go jeszcze mam? Czy ja go usunęłam? Tak, mam go tu. Oj. E. Czy on by mógł... Nie, na przykład... Czy ja bym mogła oddać ubranie? To, co ma teraz Kuba? Dobra, to Kuba będzie miał takie. A ten chłopak <laughs> będzie miał piżamę. <clears throat> No dobrze, kochanie, ubierz się. No i teraz dobrze. <laughs> Weź swój plecak. <clears throat> A ja myślałam, że to nie jest twoje. No tak, to nie jest. Ale mamo, ja nie mam żadnych ołówków. Siostra ci da. Hmm? No dobrze, to weź sobie ten. <clears throat> No dobrze, to możesz iść. Ja sobie tu usiądę.
A ty co, już do szkoły? Ja chodzę do przedszkola. E, no tak, bo jestem starsza od ciebie o rok, przepraszam. Jestem starsza od mojego brata. Tak, i kupimy ci nowy plecak. Plecak. Ym, to dam to. Jej, ja będę miała nowy plecak. Pojedziemy do y, sklepu niedługo. Jupi! Wezmę różowy marker. <clears throat> No chodź. A wiesz, że ja niedługo kupię sobie nowy plecak? Mamo, a ja? Kochanie, twoja siostra chodzi już do pierwszej klasy, a ty dopiero do zerówki. Mm. Nie potrzebuję nawet plecaka. Ech, jesteś samodzielny. No dobrze, chodźcie. Mamo, ty nie potrzebujesz ubrania? Oj, zapomniałam. <clears throat> No dobrze, chodźcie już. Nie potrzebujesz torby? Mm, nie, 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 nie trzeba, chodźcie. Dobra, teraz jest cięcie, więc oni idą tu. I zobaczcie, oni będą taki, tacy zaskoczeni cały czas. <clears throat> No dobra, jestem już. Ale czy wy możecie przestać mieć takie miny? Halo, Emilka, Kuba, okej. Okay. Jestem już. A ty dalej śpisz? Yy, nie, nie śpię. Naprawdę? Nie. Idź się kąpać. Wiesz, że masz dzisiaj pracę. O Boże, zapomniałem, zapomniałem, zapomniałem. Przepraszam, przepraszam, przepraszam. Bo... Oj, kochanie. Kochanie, już nie płacz, muszę się przebrać. No chodź. Dam ci smoczek. I jeszcze jakieś tamte ubranie, co tam znalazłam. Nie wiem gdzie dokładnie. W parku rozrywki ubranie.
Wiem, że gdzieś je mam. Tylko nie wiem gdzie. Bo tu mam takie inne rzeczy. Więc to pewnie nie jest tu. Ale to jest... Nie wiem. Kochanie. Chodź już. <clears throat> Hmm, a co robi Oliwka? Oliwia śpi. No dobra, zgaszę światło, bo niepotrzebne są rano. Oliwia! <clears throat> Tak, mamo, dzisiaj do szkoły. Nie, kochanie, dzisiaj masz wolne. Co? No bo są ferie. Tak. A kiedy Emilka i Kuba mają ferie? Oni mają ferie za tydzień. Też mają dwa tygodnie. Mamo, ale przecież oni będą mieli <clears throat> wtedy, kiedy będzie sprawdzian z polskiego i francuskiego. Od kiedy ty się francuskiego uczysz? No przecież zapisaliście mnie. A, no tak. O, ja nie lubię francuskiego. Ale czemu? Nie wiem. A wiesz, że twój tata jest z Francji? Naprawdę? No to ja może pójdę. Miałam tego nie mówić. Tomek się wkurzy. O nie, dobra, już się umyłem. Bo nie wiem, po co to włączyłem. Dobra, szlafrok. Yy, zęby. Nie, tu, tu, to tylko. Yy, nie wiem, po co pasta. Umyję ręce. To w końcu praca, nie? Przyspieszony ten. Yy, okulary. Kochanie, ja nie mam to komputera. Yy, zostawiłeś go w pracy. Dobra, to idę. Pa. Pa. Yy, nie tędy się wychodzi. On jest dziwny. Mój tato jest z Francji. Hm. Gdzie oni są? O nie, nie ma ich. A no tak, oni są w przedszkolach. Hm. No dobra. Wypełnię te obowiązki. O, ktoś coś napisał, pewnie do Oliwii. Z tego, że ona nie ma teraz swojego komputera, to ona jeszcze nie ma nawet telefonu swojego. Czy przyjdziesz dzisiaj do mnie? No dobra, pójdę, zapytam ją. E, kochanie. Tak, mamo? Po pierwsze, odłóż to.
Nie mogę mieć tego domu. Nie. Możesz odpisać koleżance. Odpisała mi. Dziękuję, mamo. Och, nie ma za co. Ale tylko jedna wiadomość. No dobrze. Czy przyjdziesz dzisiaj do mnie? <clears throat> No wiesz, bo wolałabym, żebyś przyszła do mnie ty, bo y, ja mam karę, ale wszystko ci powiem u mnie w domu. No to tak o... Hmm... O dwunastej. Kochanie, odpisała ci? Nie, jeszcze nie. Okej, odpisała. A nie mogę już dalej? Nie, kochanie. No dobrze, możesz napisać okej. Okej. Serduszko. No dobra, mama, masz. Ja się ubiorę, bo zaraz koleżanka u nas będzie. A to nie miałaś do niej iść? Nie, bo mam karę. A no tak. Dobra, może te zdjęcie tu położę na razie. Zapalę światło. Zrobię nam jakieś przekąski. Na pewno jakieś dobre przekąski się trafią. E, e, nie mam tu prawie rzeczy. rzeczy. No to zrobię takie pojedyncze na przykład rzeczy. Takie jak sushi jakieś. Um, burgery potem będą sobie robiły. Więc tu dam wszystkie rzeczy do burgerów. No dobra, a jeszcze coś słodkiego może włożę. Potrzebuję jeszcze talerza. O, ja mam tą tacę, moją ulubioną. <clears throat> No dobra, to nie wystarczy. Tylko czy ja coś jeszcze może wezmę? Wezmę jeszcze książki, bo nie mam. Dla mojej dziewczyny. No dobra, to wezmę tą i tą.
Yy, no dobra. To yy, nie, jednak nie książki, a jakąś pufę. Hej, ale wyrzuciłam to. Co jeszcze mam wyrzucić? Róże wyrzucę. E, nie musiałam nic wyrzucić. <clears throat> Kalendarz. I jakieś dwie pufy. W toalecie też dam. A będzie można na przykład umyć tak zęby na tych pufach. Ale chciałabym tutaj dać tą, tą. No dobra, pewnie zaraz powinna być. Ja to na nią poczekam. Nie ma koleżanki nawet zrobionej. A nie mam. Twoja koleżanka jest. Otworzysz? Tak, mamo, za chwilę. Chyba nie będzie stała. Już idę. No dobrze, kochanie. Okej. Okay. Idę. Ja pójdę na dwór. Hej, cześć. <clears throat> Czemu nie chciałaś do mnie przyjść? Bo mam karę, napisałam ci. O, a obejrzymy coś na laptopie? Przecież powiedziałam ci, mam karę. A, no tak. Tu jest laptop. No, a chciałabyś iść na shopping? E, nie wiem, czy mi mama pozwoli. No, ale przecież nie musisz nic mamie mówić. No, w sumie tak. No, to masz jakąś kasę? Jakieś dwadzieścia złotych mam. Ym, to jest pięćdziesiąt. No tak. No to... Mamo, wychodzę do sklepu. Miałeś jej tego nie mówić. No dobrze, kochanie, ale nie wydawaj moich pieniędzy. Wydałaś pieniądze rodziców? Tak, zapłaciłam kartą rodziców. I za to ta kasa, ta kara? Tak, tak. No to chodź już. No to ja idę. Pa. Pa, mamo.